Witam i pozdrawiam z wolnego poniedziałku. Wilcza wataha w górze. Tak nieśmiało się zerwały, ale poleciały. Reksio wrócił z wojaży. Nie wiem skąd nawet. A wilcza wataha tu. Wilcza wataha tutaj sobie chodzi. Oczywiście nie wszystkie chodzą, bo na jajeczkach sobie siedzą. A tutaj po prostu postraszyłem, pogoniłem, nie wiem jak to tak określić dokładnie, ale niech sobie polatają. Dostały dobre jedzonko. Jęczmień jeszcze leży. Pewnie nie głodne. Karmę dobro zjadły lotowo. A tutaj sobie jęczmień został. Pozdrawiam i do następnego.